Dzień dobry, serdecznie witam na kanale Im starszy, tym mądrzejszy. Jak to wino <laughs> dojrzewa z wiekiem. No ale no wiaterek jest. Ale powiem, <laughs> pokażę Wam dzisiaj szczyt techniki fiki-miki. Popatrzcie, mam pilocika i zobaczcie, co ja teraz sobie robię. Pilocikiem pstryk, no i popatrzcie, fontanna sobie plumka. To jest szczyt te techniki. Siadłem dzisiaj oczywiście przed tą kamerą, chcę coś mądrego <laughs> powiedzieć do, do Was, ale oczywiście zaznaczam, nie jestem bankierem, nie jestem profesjonalnym ekonomistą, no ale teraz porozmawiamy o limitach bankowych, <laughs> limitach finansowych. Co to się tu w ogóle dzieje? Jakiś tam nowy ład, co to się wyprawia? Wakacje się zbliżają, każdy potrzebuje kasy z bankomatu wybierać, a to na napoje, a to na, na, na lody, a no to jakieś ekscesy, wygibasy lub tańce dzikie. No teraz sobie wyobraźcie, że tak tylko krótko wspomnę, ale prawdopodobnie to chyba nie wejdzie. Też rząd coś takiego sobie wymyślił, że ma wejść od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku tak zwanym nowym ładzie. Limity, oczywiście bez kartki w Polsce nie da rady, bo się <laughs> można pogubić w ogóle w tych wszystkich sprawach. Wprowadzili takie limity transakcji dla takich szaraczków jak my. To miało być wprowadzone, że limit bezgotówkowy dwadzieścia tysięcy złotych, na przykład kupuję samochód, nie wiem, rower, psa, cokolwiek innego, no ale wszystkie już te transakcje powyżej dwudziestu tysięcy złotych miały się już by odbywać elektronicznie, czyli już byłaby tak zwana dokładna informacja podatkowa, czy ja czasami za dużo nie wydałem i skąd ja tą kasę <laughs> przez bank wziąłem. No oczywiście dla przedsiębiorców było piętnaście tysięcy do takich transakcji, <laughs> a mieli obniżyć do ośmiu tysięcy złotych. No ale prawdopodobnie to <laughs> chyba nie wejdzie. Także na razie nie stresujmy się. Przede wszystkim porozmawiamy, porozmawiamy dzisiaj o tak zwanych limitach bankowych i limitach w bankomatach. Przede wszystkim pamiętajmy jedną rzecz. Bankomaty, które są, nawet stojące w bankach, nie są własnością żadnego banku. Tak się to jakoś porobiło. Ciekawe, kto to wymyślił, jak te ktoś tam miał układy, że powstały różne firmy, które te bankomaty mają w swojej opiece. W sumie w Polsce jest ponad dwadzieścia jeden tysięcy bankomatów, są różne firmy, które te bankomaty obsługują, czyli idziemy sobie elegancko do tego bankomatu, piszemy sobie PIN, no i tam nam wypłaca. No ale są również różne limity w tych bankach. Przede wszystkim, przede wszystkim to są tak, limity są narzucone przez banki. Na przykład mając swoją kartę, mogę sobie określić, że mój limit dzienny może być tysiąc złotych albo dwa tysiące i za cholerę więcej ja nie wypłacę w danym dniu, albo nie kupię żadnej, swet-, żadnej bluzki czy sweterka powyżej przykładowo dwóch tysięcy złotych, bo taki może być limit dzienny. Również są też, e, limity transakcji. Też niektóre banki, e, robią, że dany klient może zrobić trzydzieści albo czterdzieści transakcji w roku i ani więcej. Również są limity, y, właścicieli tych bankomatów. No oni też narzucają swoje limity. Zauwa-, zauważcie, że nie spotkamy, y, banknotu pięciuset złotowego w bankomacie. Y, oni sobie też, y, określają te limity, czy tysiąc złotych, czy dwa, czy osiem tysięcy jednorazowo można wybrać, y, po to, że tak twierdzą też dla bezpieczeństwa, albo żeby ta kasa starczyła jeszcze dla innych, nie można więcej wypłacać, albo, yy, żeby za dużo też nie wypłacać dla swojego bezpieczeństwa, żeby ktoś się nie napadł w tym bankomacie, albo jak ukradnie tą kartę, to żeby też za dużo tej kasy nie wybrał. Także są pewne też takie, e, ograniczenia. No i oczywiście za każdą transakcję w jakiś sposób w tym bankomacie płacimy. No płacimy tą kasę dla właścicieli tych bankomatów. No i oni oczywiście chcą, żebyśmy my jak najmniej wybierali tej kasy, ale jak najczęściej, bo wtedy te pieniążki tam za daną tak transakcję wypłatową zawsze idą dla tych właścicieli tych bankomatów. Oczywiście banki zalecają, żeby robić wszelkiego rodzaju te przelewy takie, wiadomo, internetowe. No ale jak idzie się, załóżmy, tam gdzieś do sklepu czy coś, potrzeba wybrać pieniądze na tankowanie czy inne rzeczy, to zawsze tym, tą <laughs> kartą się płaci, czy wybiera pieniądze, no i kasa się taka kręci. Oczywiście karteczka tutaj mam, no ale takie, yy, mniej więcej tak ogólnie Wam opowiedziałem, że, yy, płacimy właśnie, yy, właścicielom <laughs> bankomatów <laughs> za transakcję. A co do Nowego Ładu, poczekajmy do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wybory są w październiku, zobaczymy, co będzie dalej. Czyli teraz pokażę Wam na koniec ponowny szczyt techniki. Mam pilocika, pstryk i proszę bardzo, fontanna wyłączona. Ja już uciekam, bo nie ma co pitolić więcej. Szkoda czasu waszego. <laughs> Cześć.